Witam serdecznie Państwa, z tej strony Sylwia Gorlicka. Zapraszam na nowy cykl Matrix pod lupą, który będę prowadziła razem ze swoim przyjacielem, również specjalistą od obszaru poradzieckiego i Bliskiego Wschodu. Ten odcinek póki co poprowadzę sama. Tematem dzisiejszego odcinka będą uwarunkowania międzynarodowe wojen czeczeńskich. Postanowiłam podzielić ten program na dwie części ze względu na obszerność materiału. Pierwsza część będzie dotyczyła państw zachodnich w sensie kwalifikacji CIA, a druga część będzie dotyczyła wpływu państw muzułmańskich na konflikt w Czeczenii w Federacji Rosyjskiej. Chciałabym zacząć od tego, że z punktu widzenia politologicznego wszelkie konflikty na świecie mają swoje uwarunkowania również międzynarodowe. Nawet jeżeli wydaje nam się, że mamy do czynienia z konfliktem etnicznym, czysto etnicznym w danym państwie, wydaje nam się, że pewna grupa etniczna czy naród ma prawo do swojej niepodległości. Mamy tak naprawdę do czynienia z interwencją państw obcych, które mają w tym swój interes, zazwyczaj finansowy. Również w wypadku Federacji Rosyjskiej i okresu wojen czeczeńskich, mam na myśli zarówno lata 94-96, jak i 99-2009, już za prezydentury Władimira Putina. Tenże konflikt również miał swoje uwarunkowania międzynarodowe. Rozpoczął się w okresie zresztą insurekcji rozmaitych narodów w ramach najpierw Związku Radzieckiego rozpadającego się, a następnie Federacji Rosyjskiej zarządzanej przez Jelcyna. Chciałabym również podkreślić, iż konflikty etniczne, które miały miejsce w Federacji Rosyjskiej, miały swoje podłoże również w decyzjach administracji Federacji Rosyjskiej. Ona również uczestniczyła w dekompozycji tego państwa i podobnie było, jeżeli chodzi o kwestię wojen czeczeńskich. Zacznijmy od tego, że wojny czeczeńskie mają swoje podłoże oczywiście historyczne. Było ono wykorzystywane i pobudzane przez graczy między innymi państw zachodnich. Wyjaśniano Czeczenom, że mają prawo do niepodległości, do posiadania własnego państwa, podobnie jak miało to miejsce z państwami Kaukazu Południowego.
Plany dotyczyły przede wszystkim utworzenia wspólnego rynku kaukaskiego. Był to projekt przede wszystkim brytyjski, wspierany przez stronę amerykańską, francuską, jak i niemiecką. I właśnie o tych państwach będziemy przede wszystkim mówić, aczkolwiek również opowiem o tym, jak Polska miała wpływ również na korenizację, nazwijmy to, korenizację Czeczenów, przypominanie im, kim są i że zasługują na niepodległość. Zacznijmy od Stanów Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii, ponieważ tutaj była bardzo bliska współpraca. Niejaki prezydent Iczkerii, niepodległej Czeczenii, tak nazywał samego siebie, natomiast swoich obywateli sami o sobie mówili nochci. Do dzisiaj Czeczeni oczywiście o sobie mówią nochci. Nochci oznacza po czeczeńsku ludzie. Dudajew był zapraszany na rozmaite przyjęcia, rozmaite konferencje organizowane m.in. przez Margaret Thatcher, jakże lubianą przez część wolnościowców, zwolenników Korwin-Mikkego. A tutaj Margaret Thatcher proponowała przede wszystkim wraz z administracją amerykańską przeprowadzenie tak zwanej rury roponośnej z Azerbejdżanu przez terytorium oczywiście Czeczenii, nie, już niezależnej Czeczenii Iczkerii, prowadzącej aż do Europy z pominięciem Federacji Rosyjskiej. Zaiste w Czeczenii można znaleźć ropę naftową bardzo dobrej jakości, nadającą się do na przykład tankowania samolotów, ale sama Czeczenia, no nie można tutaj oceniać, że jest jakimś dużym, nie posiada takiego potencjału eksportowego jak wiele innych państw, które dostarczają ropę naftową, więc miała być przede wszystkim rodzajem przekaźnika. Na mapie będą Państwo mogli zobaczyć, jak planowo miał przebiegać oczywiście ta rura roponośna. Dodatkowo Czeczenia była szkolona również przez brytyjski wywiad w ramach oczywiście samoobrony. Czeczeni zradykalizowali się oczywiście muzułmańsko, o czym będziemy rozmawiać w następnym programie. Miało to też oczywiście podłoże wspierania przez państwa zachodnie tejże radykalizacji. Jeżeli chodzi o inny rodzaj wspierania Czeczenów, mieliśmy do czynienia z brytyjską firmą, która drukowała m.in. Czeczenom walutę, paszporty, dokumenty rozmaite, osobiste.
które miały być symbolem właśnie tejże niepodległości. Można zresztą spokojnie stwierdzić, że Czeczenia po 1996 roku była przez pewien czas de facto państwem niezależnym. Uznawała to również administracja Federacji Rosyjskiej poniekąd, która współpracowała z terrorystami czeczeńskimi, którzy porywali zachodnich dziennikarzy. Mimo że swoją siedzibę w Czeczenii miał niejaki Freedom House, który znany jest z badań swoich nad stanem demokracji w różnych krajach świata, robi rankingi, oczywiście według własnych zasad i własnych pomysłów, nie wspominał o tym, iż do porywania zachodnich dziennikarzy również przyczyniają się pracownicy administracji Federacji Rosyjskiej, a także znane osoby, takie jak na przykład Bierezowski czy niejaki Litwinienko, znany Państwu oczywiście z programów dotyczących zatruwania niewygodnych ponoć dla Federacji Rosyjskiej ludzi. Litwinienko był przez pewien czas wręcz osobistym ochroniarzem Bierezowskiego. Pan Bierezowski odpowiadał przede wszystkim za przekaz medialny zarówno Federacji Rosyjskiej, jak i krajach zachodnich. Wszystkie informacje, które notabene Państwo otrzymywali w tamtym czasie przez telewizję publiczną, pochodziły ze źródeł czeczeńskich. Dokładnie 95% zostało to zbadane. Jeżeli Państwo zechcecie, oczywiście odpowiednie odnośniki tutaj dodamy do owych badań. Zatem Bierezowski razem z Litwinienką współpracowali z terrorystami czeczeńskimi, którzy często dokonywali, no, nazwijmy to delikatnie, dekapitacji na przykład dziennikarzy zachodnich. Następną kwestią jest to, o czym powiedziałam już wcześniej, drukowanie pieniędzy i dokumentów, paszportów, którymi pan Dudajew chwalił się zresztą na filmach, na reportażach. Do dzisiaj te filmy są dostępne na YouTubie, bardzo łatwo je znaleźć. Pokazywał do kamery. Były drukowane przez drukarnię De La Rue, która drukuje dokumenty rozmaitych państw, między innymi afrykańskich, więc jest to profesjonalna drukarnia, nie jakaś podrzędna, nie jakaś przypadkowa, należąca przede wszystkim do Wielkiej Brytanii. Francja również uczestniczyła w tym zakresie. Może być dla Państwa zaskakującą informacją, iż partia Marine Le Pen także miała swój udział w szkoleniu insurekcjonistów czeczeńskich, dokładnie jej, znaczy skrzydło bojowe jej partii, ponieważ partia Marine Le Pen ma swoje skrzydło bojowe i Czeczenów szkolili, Czeczenom dostarczali finanse na zbrojenia się. Również rząd Wielkiej Brytanii proponował Czeczenom pomoc militarną w formie sprzętu wojennego, samolotów, jak i różnych wyrzutni oraz karabinów maszynowych. Zatem mamy tutaj do czynienia z pełnym oddziaływaniem na wojnę w Czeczenii, podbudzaniem oczywiście uczuć nacjonalistycznych Czeczenów. Przypominano im również o ich historii, historii wojen Czeczenów z jeszcze Imperium Rosyjskim i kontynuowano dokształcanie, nazwijmy to, Czeczenów w tym zakresie. Jeżeli chodzi natomiast o samą Polskę, Polska również miała w tym swój udział. Wprawdzie nie aż tak wielki, nie drukowaliśmy <laughs> nikomu pieniędzy, ani nie drukowaliśmy paszportów, natomiast drukowaliśmy mapy topograficzne, które były opatrzone rozmaitymi zdjęciami oraz rysunkami, które miały pobudzać poczucie narodowe, odrębności narodowej Czeczenów. Były to zdjęcia i rysunki bohaterów narodowych czeczeńskich, jak również symboliki czeczeńskiej, takiej jak wieże strażnicze czy legendarna Wilczyca. Należy podkreślić, że niezależna Iczkeria miała zupełnie inną emblematykę, zupełnie inną symbolikę, zupełnie innej używała niż aktualnie możecie Państwo oglądać w przypadku Republiki Czeczeńskiej. Wojny zostały, można pokrótce powiedzieć, zakończone w dwojaki sposób. Otóż Stany Zjednoczone wycofały się z tego projektu, pozamykały izby handlowe, między innymi również Wielka Brytania pozamykała izby handlowe, które były tworzone, jeżeli chodzi o niezależną Czeczenię, zaraz po tym, kiedy odkryto gaz łupkowy, jego zastosowanie. Zatem można wnioskować, iż najprawdopodobniej Amerykanie chcieli mieć dostęp również do bogactw Morza Kaspijskiego. Sam Kaukaz, zarówno południowy, jak i północny, jest również istotny z punktu widzenia militarnego, co jest oczywiście odrębną kwestią. Ja tutaj omawiam wszystko z punktu widzenia samych Czeczenów i to bym chciała zachować dla porządku myśli. Natomiast Amerykanie wraz z Brytyjczykami wycofali się właśnie w tamtym okresie z podtrzymywania wojen czeczeńskich w sensie finansowym, jak i szkoleniowym. Na zaprowadzenie pokoju w Czeczenii wpłynęła polityka Władimira Putina, który doskonale rozumiał naturę Czeczenów oraz to, kogo oni właściwie się słuchają. Przede wszystkim wśród Czeczenów autorytetem cieszą się nie tylko osoby wykwalifikowane politycznie, ale przede wszystkim religijnie. Mieliśmy do czynienia, jeżeli chodzi o Dudajewa i jego ekipę, wyłącznie z osobami, które mają doświadczenie militarne. Natomiast w przypadku rodziny Kadyrowa, zarówno Achmata Kadyrowa, jak i obecnej głowy Republiki Czeczenii, bo już nie używamy oczywiście słowa prezydent, Ramzana Kadyrowa, mamy do czynienia z autorytetem religijnym. Otóż pan Achmat Kadyrow był również muftim czeczeńskim i doszedł do wniosku wraz z administracją Federacji Rosyjskiej, wraz z Centrum Federalnym, że należy zakończyć wojnę, ponieważ ona jest bezsensowna, wykrwawia naród czeczeński. Naród czeczeński chowa się po górach, dochodzi do strasznych walk miejskich i nie widać tak naprawdę końca tej wojny. Podobnie zresztą jak dochodziło do pokoju w okresie wojen czeczeńskich, okresu Imperium Rosyjskiego, dokładnie z tych samych powodów. Było to, nazwijmy to, dogadanie się Centrum Federalnego, a kiedyś Imperium, Centrum Imperium Rosyjskiego z autorytetami nie tylko militarnymi, ale również religijnymi. Czeczeni w 80% poparli Kadyrowa. Kadyrow zatem ma faktyczne poparcie wśród Czeczenów do dnia dzisiejszego. Czeczenia zresztą oceniana jest aktualnie przez badaczy jako obszar, który w sensie kulturalnym dosyć odchodzi od Federacji Rosyjskiej, zachowuje bardzo dużą autonomię, nawet w porównaniu z innymi muzułmańskimi republikami czy podmiotami po prostu Federacji Rosyjskiej. Ma swój hymn, ma swój parlament, ma swoją głowę państwa, republiki, przepraszam, i zachowuje swoją autonomię kulturowo-religijną. Aktualnie badacze oceniają, że Czeczeni się i bardziej islamizują, mniejszy wpływ na Czeczenię ma kultura rosyjska. Czeczenia jest również dotowana przez Federację Rosyjską w ponad 90%, zatem jest podmiotem, który jest finansowany przez Centrum Federalne, poprzez oczywiście podatki płynące z innych podmiotów federalnych, o co te podmioty mają pretensje do Centrum Federalnego. Natomiast z punktu widzenia Centrum Federalnego, w tym Władimira Putina, utrzymywanie Czeczenii w ramach państwa Federacji Rosyjskiej jest opłacalne zarówno z punktu widzenia gospodarczego, jak i przede wszystkim geopolitycznego, militarnego. I w tym wypadku również się przychylam do tej opinii. Czeczenia zatem będzie za wszelką cenę utrzymywana w ramach Federacji Rosyjskiej.
A ponadto na sam koniec chciałam powiedzieć, że Czeczenia była porównywana częstokroć do Kosowa. Federacja Rosyjska, jej dekompozycja, próba dekompozycji była porównywana do dekompozycji Jugosławii. Powstały zresztą bardzo dobre publikacje na ten temat, między innymi jedna publikacja Wielkiej Brytanii porównująca te dwa wydarzenia. Jest to racjonalne podejście, ponieważ mamy tutaj do czynienia w obu przypadkach z elementem, który łączył takie międzyetniczne, wieloetniczne państwa. W przypadku Jugosławii był to spoiwo serbskie, w przypadku Związku Radzieckiego było to spoiwo rosyjskie. Oczywiście nie było nacjonalizmu rosyjskiego, chodziło o rosyjską kulturę. Tak też jest aktualnie. Federacja Rosyjska po prostu ma i miała prawo, tak jak każde państwo według prawa międzynarodowego, do zachowania swojej integralności terytorialnej. Popieranie insurekcji jakichś podmiotów państw międzynarodowych jest tak naprawdę podważaniem ich prawa do zachowania integralności państwowej. Nawet jeżeli uważamy, że dany naród nie jest dobrze traktowany, musimy uwzględnić prawo międzynarodowe. Do dzisiaj nie ustalono, czym jest tak zwana interwencja humanitarna, która miała miejsce m.in. w Jugosławii i była planowana w przypadku Czeczenii. Tutaj, tak jak omówiliśmy, dochodziło raczej do tajnego wspomagania Czeczenii. Nie było oficjalnej interwencji militarnej, jak w przypadku Jugosławii. Do dzisiaj nie ma tak naprawdę konkretnych przepisów dotyczących tego, czy wolno, czy też nie wolno dokonywać tak zwanych interwencji humanitarnych. Co więcej, badacze, politolodzy, jak i socjolodzy uważają, że takie interwencje wyrządzają więcej szkody niż pożytku, bowiem zbadano, że po interwencji militarnej w Jugosławii zaostrzyła się tam sytuacja i dochodziło do bardziej krwawych starć między walczącymi ze sobą grupami etnicznymi czy narodami, jak wolimy, tak możemy nazwać. Podobnie było oczywiście z Republiką Czeczenii. Podsumowując, konflikt czeczeński Federacji Rosyjskiej był konfliktem etnopolitycznym, nie tylko etnicznym. Etniczny konflikt jest wtedy, kiedy mamy do czynienia z meczem piłki nożnej i bijatyką kibiców z jednej strony na przykład kibiców klubu czeczeńskiego, z drugiej strony kibiców klubu powiedzmy z Tatarstanu. Natomiast tutaj mamy do czynienia z typowym konfliktem etnopolitycznym, czyli mającym podłoże polityczne, czyli walczące strony mają swoje cele polityczne. Jak widać w przypadku Czeczenii były te cele polityczne, były cele finansowe, były cele utworzenia niezależnego związku państw Kaukazu, prawda, dotyczącego rynku, były plany utworzenia niezależnej rury, przez którą przeprowadzano oczywiście ropę naftową i Czeczeni byli wspierani zarówno finansowo, dyplomatycznie, jak i ideologicznie. Tutaj w przypadku Polski ideologicznie przez państwa zachodnie w sensie kategoryzacji CIA, którą tutaj w tym wypadku zastosowałam. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do następnego programu, również o Czeczenii, tym razem o oddziaływaniu państw muzułmańskich. Myślę, że będzie równie ciekawy. Będę go prowadziła ze swoim przyjacielem, który ma ogromną wiedzę na ten temat i myślę, że będzie dla Państwa ciekawy cykl Matrix pod lupą. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Do zobaczenia.